Cześć, witaj się na moim kanale. Dzisiaj będziemy nagrywać look ze słuchu z moją koleżanką.
Witam.
Przed chwilą nagrywaliśmy ten Robloxa, to więc no. <laughs> Dobra, ale jeszcze tak na wstępie.
Serdecznie zapraszam.
Jeszcze tak na wstępie, w sumie to no, pozdrawiam jedną dziewczynę, która mi dzisiaj w sumie tak rano to dała, nie, wczoraj, przepraszam, Alicja z 8212 dała mi tyle pozdrowień, że już mam troszkę hajsu i bardzo dziękuję za to, bo byłam taka biedna. <laughs> No po prostu nie miałam nic. No dobra, no to tak. To w sumie już zaczynamy.
O, ja jestem coraz biedna.
Subskrybujcie kanał i dajcie łapki w górę, jak chcecie więcej takich odcinków.
Padajcie na Discorda.
No właśnie, link w opisie na mój serwer Discorda. Tutaj proszę. Chomiczki dali, no pięknie. Dobra, no to zaczynamy. No, już. <laughs>
Powiedzieć sklep na początku.
Już jestem. Dobra.
Od czego zaczynamy? Dawaj od włosów, bo ja zawsze chyba zaczynam od włosów, nie wiem.
Też tak samo.
Trudno. Ogólnie to będą krótkie włosy.
Dobra.
I powiem ci tyle, że są takie krótkie, tak gdzieś do ramion, kręcone, takie falowane, bez grzywki, no i taki różowy, taki pudrowy, taki brudny róż, pudrowy, brudno-pudrowy róż.
Ale taki oryginalny ma kolor ten pudrowy róż, tak? Czy?
Nie, nie, po prostu ja sobie dałam taki, bo mi tak pasuje.
Dobra, już chyba widzę.
A oryginalny to powiem, że ma blond. Tylko to mogę powiedzieć.
Tylko bez VIP, bo ja już nie mam VIP-a.
Tak, wiem. O nie, o nie, o nie. Nie, dobra. Dobra, jest git, jest git, przepraszam, przepraszam.
No to bierzemy taki sobie kolorek.
Zapomniałam, że nie masz VIPa. Ale włosy są ogólnie bez VIPa, więc git.
Dobra, już mam.
No to teraz daję bluzki.
Bluzki, dobra. Topy oraz bluzki sobie bierzemy.
Ogólnie to jest taki topik, tak moim zdaniem, to jest na pewno topik, czekaj, koszula i topy dawaj. No i tam trochę zjedz sobie i jakby to ci powiedzieć, taka krótka bluzka nawet, widać brzuch, ma napis, tak na klatce piersiowej, nieważne, ma takie piórka, takie, nie wiem, jak to powiedzieć, czekaj.
Koszulki i topy. Mhm. I też nie za diamenty jakby co.
No wiem, ona jest ogólnie za 300 starcoinsów. Myślę, że to mogę ci powiedzieć akurat.
Dobra.
Ma takie futerko ten u góry.
A jakie kolory?
Okej, już ci mówię.
Tylko nie za bardzo.
Futerko będzie takie beżowe.
Ej, no dobra, proszę, o kurde, ja nie umiem beżowego odróżnić, ja jestem słaba.
Taki jasny beżowy, taki podchodzący w różowy ogólnie.
Nie wiem, czy to taki, bo ja jak nie...
Futerko beżowe, taki ten. I taki sam kolor ma ten napis. I no i tak. A bluzka ma kolor biały.
A to futerko ma różowe.
Znaczy nie różowy, taki beżowo-różowy, tak można powiedzieć.
No dobra. I teraz koszulka cała to ma biały, a napis był.
Taki jak futerko.
No dobra, już mam. Tylko wiesz, nie za bardzo mi podpowiadaj.
Te futerko jest nad klatką piersiową ogólnie.
Mhm. Ale właśnie tak za bardzo nie ten. No, jak to ci powiedzieć, no. No za bardzo nie <laughs> no, nie podpowiadaj, bo to trochę ułatwia mi akurat.
No wiem, ale ja też chcę, żebyś zrozumiała, bo jakby ja nie umiem tłumaczyć.
Dobra.
Może wezmę ten, to jest z kolekcji Pixel. <laughs>
O nie. <laughs> Ja widzę.
Ja teraz akurat szukam jakiejś ładnej spódniczki, bo bym chciała, żeby to była właśnie jakaś spódniczka. Kurde, miałam taką ładną spódniczkę za VIP-a, ale zapomniałam, że ty nie masz VIP-a. To jest najgorsze.
Mhm.
Okej, mam, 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 mam.
Dobra.
Chyba mam, czekaj. Gdzie są te, nie shorty, rajstopy, spodnie? Te spódniczki. A dobra, to wezmę sukienki, spódnicę. No i okej.
Mhm.
Weź spódnicę.
Spódnicę. Czekaj, spódnicę, dobra. Już mam.
Kurde, znowu wziąłem jakąś sukienkę, spódniczkę, co jest za VIP. <laughs> Ojej. Jezu, czemu tyle rzeczy jest za VIP? Ja się pytam.
No, niestety. O, znalazłam fajną.
Uuu. Okej, mam, mam. Okej. Myślę, że ci mogę już mówić, jakie kolory itp.
Mhm.
itd.
Więc okej. Tak, ogólnie ta spódniczka jest w kratkę, taką niedużą, nie małą, taką dobrą. Ma wycięcie takie na nodze, ale takie malutkie, takie tyci tyci. Jest ogólnie na guzik. No i tak, jak znajdziesz, to mi powie.
Ja teraz szukam.
Nie wiem, czy mogę ci powiedzieć taką konkretną stronę, na której jest, bo ogólnie na tej stronie są trzy spódnice w kratkę, to ci tak mogę podpowiedzieć.
Dobra, znalazłam jakąś podobną. Jakie kolory?
To tak, poza kratką, nie wiem, jak ci to powiedzieć, jest po prostu taki beżowy jak, nie ta kratka, tylko poza kratką ogólnie.
No nie kratka, tak? Mhm, wiem.
No to weź taki beżowy, taki jak był napis i jak ten, i taki jak ten, jak wiesz, jak...
No wiem, wiem, dobra. I dalej.
Dobra, drugi kolor to będzie biały.
Mhm.
No i kolejny też będzie biały.
No to białe i też biały, dobra. Na razie ładnie mi to wychodzi.
Okej, może będzie taki sam, bo mi się podoba, bo to ogólnie jest w moim stylu.
Może.
Chciałam ogólnie wziąć taki kolor włosów, jaki ja mam, tak ogólnie sobie wzięłam taki, no. Ale stwierdziłam, że ci będzie ciężko znaleźć i jakby widzisz, jakie tam, nie wiem, czy nie, to masz może znajomych, <laughs> bo już myślałam, że nie masz mnie. Więc okej, teraz myślę, że weźmiemy buty sportowe,
Mhm.
bo lubię.
U, buty sportowe, wow. Myślałam, że jakieś kozaczki czy szpilki.
Znaczy ja nie lubię, nie lubię, czy kozaczki bym chciała, ale jeszcze na nogi bym chciała coś, wiesz,
Mhm.
wiesz o co chodzi. Więc dobra. Kurde, to będzie za drogie, Luka. Ja nie chcę, żebyś dużo kasy wydała, co nie?
Mhm. Nie no, to nic.
Więc staram się znaleźć.
To nic.
Dobra, czekaj, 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 czekaj. Dobra, czekaj, czekaj, bo ja szukam butów, ale nie mogę znaleźć takich tanich. Bo ogólnie chciałam wziąć takie buty za 300, nie wiem, matko, 700.
Dobra, bierz jakie chcesz.
U, no dobra, wezmę te za 700. Ech.
Dobra, dobra, dobra. Więc tak. Czekaj, bo muszę znaleźć te okropne butki. Okej, mam. Ogólnie powiem ci, że tak. Albo nie, znalazłam tanie i nawet ładne, można tak powiedzieć. Okej, więc buty sportowe, mów tak ci, jak ci mówiłam, co nie?
Mhm, wiem.
No to tak. Powiem ci, że mają skarpetki, buty z skarpetkami. Ej, kurde, kurde, nie, nie te. Dobra, wezmę te za 7. Ogólnie mają wysoką podeszwę. Mają trzy kolory, to ci mogę powiedzieć. Są na rzepy. No i tyle.
Dobra. I biały kolor?
Tak, ale ten. Pierwsze kolory to takie. Pierwszy kolor to taki jak były te futerko i ta spódnica i ten napis.
Mhm. Już mam.
I drugi kolor tak samo, a podeszwy zostaw białe, ok?
Dobra.
Okej, teraz wchodzimy w akcesorium. Kurde, to jest za VIP. To było takie piękne. Ogólnie szukam jakiegoś kapelusza, ale nie mogę znaleźć. Więc tak. Czekaj, czekaj. W ogóle w dodatkach nie mam też co brać, żeby to pasowało do tego luczka mojego pięknego.
No, w sumie drogo jest na razie, ale to nic.
Daj mi, możesz mi powiedzieć, ile ten luk na razie kosztuje?
2275.
O, to drożej niż mój.
Czyli coś pomyliłam pewnie.
No ale trudno, dobra, już za późno. To luk ze słuchu. Więc to tak myślę, patrzę, szukam i nie mogę nic znaleźć.
O kurde, ja
Nakrycia głowy.
znalazłam w nakryciach głowy coś ładnego, ale nie powiem ci.
Co znalazłeś?
To by tak idealnie pasowało.
No powiedz.
Słoneczniki.
No ale właśnie.
Słoneczniki, one są takie piękne. O wow.
Ej, czekaj, bo chyba coś znalazłam takiego ładnego. Kurde, nie, bo to się zlewa z głową.
Nie no, z tymi słonecznikami. Ładnie, ładnie.
A ja mam chyba jakiś ładny, ładny ten. Ale nie wiem, czy to w ogóle pasuje do siebie, bo mi się wydaje właśnie, że to nie pasuje. Wiesz co, mi się wydaje, że to jest trochę dziwne. O, dobra, znalazłam. Znalazłam coś fajnego.
Dobra.
Ogólnie powiem, że to są spinki i mają kształt takie motylki, takie ich jest dużo. To jest wystarczająco duża podpowiedź.
Ale w nakrycia głowy?
Tak, na nakrycie głowy.
Dobra, to już chyba widzę takie. Dobra, jakie kolory?
Dobra, to pierwszy kolor będzie biały.
Dobra.
Drugi ten beżowy, brudny ten, wiesz.
Już.
Masz?
Mhm.
Trzeci to będzie ten biały, potem znowu beżowy i potem znowu biały.
Dobra.
Albo nie, potem, nie, ten końcowy jednak będzie beżowy, okej? Okej.
Spoko. Ale tam są na górze takie słoneczniki i jak dasz środek taki różowy, a te pierwsze i trzecie białe, to tak ładnie to wygląda, serio.
Fajnie, fajnie.
Dobra, no to tyle?
Nie. Jeszcze bym chciała coś znaleźć. Jezu, dałam jakąś pandę i wyglądałam jakiś meneli. Okej, mam jeszcze kolejną rzecz. Ogólnie to jest taka opaska z kokardą. I mogę powiedzieć, że kosztuje 300 kaski. Tyle ci powiem.
Ale też nakrycia głowy.
Tak, wszystko w nakrycie głowy teraz to ci, co Proszę mi nie hejtować, że nie umiem robić looków. Dziękuję.
No już mam. Ale z kokardką?
No to tak. Tak, z kokardką.
Dobra, już mam.
To pierwsze to ten beżowy, drugi, a ten ostatni to jakiś to taki różowy, jak włoski. Trochę to się zlewa, czekaj, może
No i to bardzo u mnie się zlewa.
Dobra, troszkę ciemniejszy od włosków weź ten różowy.
Ja bym dała w sumie całe białe, ale dobra.
A ja właśnie, zobacz, jakby wyglądało w sobie, bo się właśnie zastanawiałam.
Ej, nie. Powiem ci, że tak. Pierwszy kolor to biały, drugi kolor to biały, a trzeci to beżowy.
Ładnie to wygląda. Dobra.
I myślę, że to jest tyle.
O to ja kupuję.
Albo czekaj, nie.
No.
Nie, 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 nie.
<laughs>
To jednak nie jest koniec. Jeszcze kabaretki bym chciała.
No dobra. No to spódnica. Akurat kabaretki to mam.
Takie podarte.
No to rajstopy chyba.
Jest takie podarte i białe. Średnio nie widać, ale ładne one.
Ja mam podarte, ale czarne.
Może zobaczę, jak będą beżowe albo różowe.
Różowe?
Zastanawiam się nad takim ciemniejszym różowym.
A one są dla VIP?
O nie, dobra, są lawi, przepraszam.
Właśnie patrzę na pierwszą stronę, właśnie te podarte.
O nie. O nie.
O, druga strona jest ładna, wow.
To weź te błyszczące.
A, dobra, już wiem. <laughs> Białe?
Nie. Pierwszy kolor. A zobacz, jak będą wyglądały białe. Jest też.
U mnie się zlewają z skórą.
Dobra, biały, biały.
Ale dobra, dobra.
Mi też, ale dobra. To pierwszy.
Ale poczekaj, jaki ty masz nick?
Jeszcze się zastanawiam.
A, dobra, już nic, nic.
Nie, dobra, mam inne rajstopy, mam ładniejsze. Ej, dobra, wejdź do sklepu, jak wyszłaś.
Nie, ja jestem ciągle w sklepie.
Ej, to okej. Tam masz te błyszczące kabaretki, tam na tej samej stronie, to ci powiem. Są takie rajstopy, co mają taką jakby bransoletkę na nodze, nie wiem, jak to opisać. No chyba to jest bransoletka. Albo po prostu, nie wiem co.
Dla VIP?
O nie, to jest dla wybija, o nie mogę. Dobra, to weź te.
No. To tyle?
Czekaj, jeszcze szukam, ale już widzę, że te wszystkie kabaretki są dla VIP, więc trochę słabo. Co nie? Ej, dobra, dobra, to jest wszystko. Więc git, jest git, jest git.
To ja chyba już kupuję.
Ile twój look kosztuje?
3150.
Co? Mi kosztuje 200, matko 200 bym chciała. 2975.
No dobra. No to...
Moim zdaniem to jest ładny look dla bez VIP, więc no.
Dobra, ja już kupuję.
Dodam sobie na listę. Dodam sobie na listę. Ja jestem biedna. Mam tylko 700, więc
Dobra. No to kupuję.
to kupuj to.
Uuu, ale mnie zabolało.
A ja sobie kupię włoski z mojej listy. Co zabolało?
No hajsik.
<laughs> O nie, będę miała tylko 1000.
To nic. Nie, mam 3000 jeszcze.
Jak kupię VIPa, jak kupię ci VIPa, matko, jak kupię ci VIPa, jak kupię sobie VIPa, to ci zrobię taki spam.
Ja mam.
Pozder. Mówię ci to, więc uważaj już.
O nie. No dobra, no to sprawdź, czy jest taki sam. Ale mi się podoba. Jak najbardziej.
A kupisz mi to z listy, czy sama sobie mam kupić potem? Czy chcesz zobaczyć, jak wyglądał po prostu? Jezu, jaki ty miałaś nick?
Tylko pastelowa Shiba.
Okej. Napisałam pastelowa China.
<laughs>
No Jezu! A ty masz razem czy ten?
Ten oddzielnie.
Okej. Shiba, jest. A ja ciebie nie mam znajomych. O nie. Pastelowa Shiba nie może mieć już więcej przyjaciół. O Jezu, ale smutne.
No, ja mam za dużo, ale i tak mogę.
O Jezu. Wszystko git, oprócz...
Ej, no teraz to...
Nie no, ale ładny. Nawet nie widziałam tych włosów, ale one są ładniejsze.
Ej, no...
Mi się tak wydaje, że one są ładniejsze.
I w sumie teraz ci widać, wiesz, no nick to, więc muszę szybko jakoś.
Cicho.
Ja nie umiałam beżowy, bo ja tam słaba. Ale no ładnie to wygląda. No ty masz, ale nie no. Wszystko się zgadza, tylko oprócz tych włosów.
Oprócz włosów i koloru, co nie włosów tych różowego.
Mhm.
No. Ale i tak dobrze nam poszło. No i w sumie ja i tak się cieszę. <laughs> To więc chyba już zakończymy odcinek.
Ale ładny look ci wyszedł.
Mhm. Ja go będę nosić, bo naprawdę ładny. Nawet inne włosy będą pasować.
A włosy ładne.
No to już kończymy odcinek, dobra. No to zostawicie łapki w górę, subskrypcję i do zobaczonka. Pa, pa!